Czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że ludzie wokół ciebie patrzą na ciebie inaczej niż kiedyś? Że rozmowy, które dawniej były pełne śmiechu i zainteresowania, teraz stają się krótsze, chłodniejsze, jakbyś przestał być dla nich ważny? To trudne uczucie, zwłaszcza dla osób, które przez całe życie były aktywne, potrzebne, otoczone rodziną i znajomymi. Ale dziś porozmawiamy o czymś, o czym rzadko kto ma odwagę mówić. O tym, dlaczego niektórzy ludzie, często nieświadomie, zaczynają ci zazdrościć, unikać, a nawet potajemnie nienawidzić, gdy się starzejesz. I, co ważniejsze, jak możesz odbudować relacje i odzyskać ciepło, jakie kiedyś cię otaczało. Starzenie się, mimo że naturalne, potrafi boleśnie odsłonić ludzkie emocje. Z wiekiem stajesz się dla innych lustrem, przypominasz im, że życie mija, że młodość się kończy. Nie każdy potrafi to zaakceptować. I choć to nie twoja wina, ludzie często reagują dystansem, złośliwością lub chłodem, bo w tobie odbija się ich własny lęk. Niektórzy patrzą na ciebie i myślą, to ja za kilka lat, a to budzi w nich niepokój, który łatwiej jest ubrać w niechęć niż w refleksję. Drugim powodem jest coś paradoksalnego. Twoja mądrość. Brzmi dziwnie, prawda? Ale to prawda. Z wiekiem zdobywasz doświadczenie, którego młodsi często nie mają. Wiesz więcej o życiu, o tym, co się liczy, a co to tylko chwila. Twoje obecny spokój i dystans mogą być dla innych drażniące, bo oni wciąż gonią, a ty już wiesz, że to pogoń bez końca. W głębi duszy wielu z nich ci zazdrości tego, że potrafisz usiąść spokojnie, napić się herbaty i być w ciszy bez poczucia straty. Ale tu pojawia się trzeci, bardzo ludzki powód. Ludzie boją się samotności, więc nieświadomie unikają tych, którzy potrafią z nią żyć. Gdy widzą cię spokojnego, pogodzonego, nie rozumieją, jak to możliwe. Dla nich to odbicie ich własnych braków emocjonalnych. Zamiast zapytać, jak to robisz, oddalają się, by nie konfrontować się z tym, co, czego sami nie mają w sobie. To nie oznacza jednak, że musisz się z tym pogodzić. W każdej relacji można coś naprawić, o ile zacznie się od zrozumienia. Czasami wystarczy prosty gest, bycie obecnym, nie naciskanie, ale okazanie ciepła i zrozumienia wobec tych, którzy się oddalili. Bo tak naprawdę większość ludzi nie nienawidzi ciebie, oni zmagają się z własnym lękiem przed przemijaniem.
Z upływem lat uczymy się, że nie warto dźwigać cudzych emocji, ale warto rozumieć ich źródło. I gdy wiesz, że chłód drugiej osoby to nie atak, a strach, możesz odpowiedzieć nie złością, lecz spokojem. Wtedy pojawia się przestrzeń. Przestrzeń do rozmowy, uśmiechu, odbudowy dawnych więzi. W kolejnej części zastanowimy się, jak krok po kroku przywrócić bliskość i szacunek, które pozornie gdzieś zniknęły. Kiedyś wszystko było prostsze. Towarzyszyły rozmowy przy stole, wspólne kolacje, sąsiedzi zaglądali na herbatę bez zapowiedzi, a rodzina zawsze miała chwilę, by zapytać, jak się czujesz. A dziś? Często zostają telefony, które milkną i wizyty, które są na szybko. Wiele osób starszych mówi, ludzie się zmienili. Ale prawda jest taka, świat przyspieszył, a człowiek starszy, spokojny, cierpliwy nie pasuje już do tempa, które rządzi młodszymi. I właśnie to może budzić w nich irytację, a nawet nieświadomą złość, bo ty przypominasz im o tym, czego im brakuje. O czasie, spokoju, ciszy i refleksji. Większość ludzi nie lubi konfrontować się z prawdą o sobie. Dlatego gdy widzą starszą osobę, która mimo wieku jest pogodzona, mądra i spokojna, czują się nieswojo. Często reagują odsunięciem się zamiast ciekawością. Ale tu kryje się sekret odbudowy relacji. Nie reagować złością na ich chłód, lecz łagodnością, której tylko starsze pokolenia są w stanie nauczyć. Weźmy przykład ze starych polskich zwyczajów. Kiedyś w każdej wiosce był ktoś starszy, komu się ufało. Dziadek mądrość, babcia rada. Starszy człowiek nie musiał się dopasować, by być kochanym, po prostu był sobą. Wiesz, co to zmieniło? Spokój, ciepło, które nie wymagało niczego w zamian. I dziś ten sam klucz nadal działa. Kiedy nie próbujesz udowadniać swojej wartości, a po prostu jesteś sobą, cierpliwym, uśmiechniętym, słuchającym, ludzie zaczynają wracać. Drugą rzeczą, która pomaga odbudować relacje, jest uważność. Często z wiekiem masz więcej czasu niż twoi bliscy. Zamiast narzekać, że są zapracowani, możesz ich zrozumieć i oferować coś, czego im brakuje – spokojną obecność. Krótka wiadomość, zdjęcie, kartka z życzeniami, a nawet słoik konfitury. Takie drobiazgi potrafią ogrzać serca bardziej niż setki słów.
Trzeci krok do odbudowania relacji to akceptacja. Nie myl tego z obojętnością. To pogodzenie się z tym, że ludzie czasem się oddalają, ale nie zawsze znikają na zawsze. Warto dać im czas. To, co wydaje się chłodem, często jest tylko ich własnym zmęczeniem, zagubieniem w obowiązkach, nieumiejętnością rozmawiania o emocjach. Ty już to wszystko wiesz, bo przeszłaś więcej. Dlatego możesz im pokazać, że więzi nie trzeba trzymać mocno, wystarczy nie pozwolić jej zgasnąć. Jeśli czujesz, że ludzie czasem cię unikają, nie próbuj ich zmieniać. Zmień ton rozmowy. Mów mniej o tym, jak było dawniej, a więcej pytaj, jak jest teraz u nich. Niech poczują, że mimo różnicy pokoleń wciąż jesteś zainteresowany ich światem. Jeśli masz wnuków, zapytaj, czym się pasjonują, zamiast tylko wspominać, jak to dawniej było inaczej. Otworzy to drzwi, które czasem są tylko lekko zamknięte. W relacjach nie chodzi o ilość, ale o jakość. Jedna dobra rozmowa może być warta więcej niż dziesięć spotkań z przymusu. A jeśli nauczysz się dawać ciepło z uśmiechem bez oczekiwań, ludzie to poczują i wrócą, bo taki spokój i szczerość można znaleźć tylko u człowieka, który już naprawdę rozumie życie.
W kolejnej części porozmawiamy o tym, jakie błędy ludzie popełniają nieświadomie, gdy próbują naprawić relacje i jak mądrze zbudować nowe, jeszcze silniejsze więzi, które dadzą szczęście tobie i innym. Czasami, gdy czujemy się odrzuceni, pierwszą reakcją jest ból, a zaraz po nim cisza. Taka, w której człowiek myśli, po co się odzywać, skoro i tak nikogo to nie obchodzi. Ale w tej ciszy można się też zgubić. Dlatego trzeci krok do odbudowania relacji to nauka, jak nie zamykać drzwi do ludzi, nawet jeśli oni delikatnie je przymknęli. Bo wbrew pozorom wielu z tych, którzy dziś wydają się obojętni, tęskni za rozmową z tobą, tylko nie potrafią już jej zacząć. Największym błędem, jaki popełnia wielu starszych ludzi, jest próba odzyskania dawnych relacji, tak jakby czas się cofnął. Ale czas nie wraca. On tworzy nowe wersje nas i innych. Dzieci nie są już dziećmi, wnuki mają swój świat, przyjaciele nie zawsze mają siłę czy odwagę, by mówić o emocjach.
Odbudowa relacji po latach nie polega na powrocie do przeszłości, tylko na stworzeniu nowego języka między tobą a tymi, których kochasz. I tu tajemnica jest prosta. Zamiast czekać, aż inni się zmienią, spróbuj zmienić ton swojego serca. Dlaczego ludzie cię nienawidzą, gdy się starzejesz? Bo świat boi się mądrości. Ludzie z wiekiem zyskują spokój, a ten spokój przypomina młodszym o tym, że pogoń, w której żyją, nie daje szczęścia. Zazdroszczą ci więc spokoju, którego sami w sobie jeszcze nie mają. Ale jeśli odpowiesz na ich chłód współczuciem, a nie urażoną dumą, stopniowo to zrozumieją. Empatia to twoja największa siła. Nie każdy ją ma, ale ty już potrafisz widzieć dalej niż emocje. Zaczynaj więc od prostych gestów. Zadzwonienie bez powodu, życzenia bez okazji, odwiedzenia nie po to, by coś załatwić, ale żeby po prostu pobyć. Ludzie z wiekiem tracą bliskich, ale to nie znaczy, że nie mogą budować nowych więzi. Nie muszą to być przyjaźnie na całe życie. Wystarczy ciepła relacja na jeden spacer, na wspólną herbatę czy krótką rozmowę w sklepie. Każde spotkanie z drugim człowiekiem to przypomnienie, że świat nadal jest pełen dobra. W polskich domach zawsze powtarzano, że starsze pokolenie to serce rodziny. Dziś bywa, że o tym się zapomina, ale prawdziwe serce nie znika. Ono dalej bije w tobie, w twoich wspomnieniach, w wartościach, które przekazałeś innym. I choć relacje czasem słabną, sens ich istnienia pozostaje ten sam. Wystarczy odrobina cierpliwości i ciepła, by na nowo rozpalić kontakt, który kiedyś wydawał się utracony. Nie bój się okazywać dobra nawet tym, którzy ci skrzywdzili. Z wiekiem człowiek uczy się, że wybaczenie to nie słabość, lecz wolność. Że nie trzeba walczyć o uwagę, żeby być wartej uwagi. Spokojna obecność zawsze przemawia głośniej niż pretensje. A kiedy ktoś zobaczy w tobie tę siłę, w końcu przyjdzie po ciszy. Niech to będzie twoje nowe podejście do ludzi. Mniej oczekiwań, więcej dobroci. Bo każdy, kto naprawdę zna życie, wie, że relacje nie buduje się słowami, ale spokojem, który się z siebie daje. Jeśli ten film cię poruszył, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co pomaga ci utrzymać dobre relacje z ludźmi. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych rozmów o życiu, relacjach i sile, jaką niesie dojrzałość. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, by być dla kogoś ważnym.